Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać Brothera, drukarkę laserową monochromatyczną, czyli czarno-białą, do której toner kupisz za 20 zł na Allegro. Te drukarki są oczywiście dostępne. 269 zł na Allegrach znalazłem. Ona jest fajna, szybka. Kiedyś pokazywałem Wam na kanale drukarkę Brothera chyba 1510 lub 1610 DCP. To jest to samo, tamto miało tylko skaner na górze. To jest jakbyś ten skaner odrąbał i miał samą drukarkę. Jeżeli nie potrzebujesz, skanujesz skanera i Xera robi tylko szybką drukarkę, do której toner jest bardzo tani. Coś takiego kupisz za 269 zł. Naprawdę jest mała, no i też niezawodna. Ja nie odnotowałem. Tutaj ten sprzęt do mnie trafił na pewien przegląd z uwagi na to, że był zator w piecu, czyli w tym elemencie utrwalającym. Ale tu teraz o technicznych rzeczach może opowiadać nie będę. Toner o oznaczeniu TN1030, bęben DR1030, w zamiennikach jest to jako DR1000, TN1050 też pasuje. Pojemność tego tonera w granicach 1500 kartek. Zamontowanie całego tego modułu jest trywialnie proste. O, miało być proste, a jest nieproste. Dobra. Zakładamy. Pokazuję czegoś, że tonera nie ma. Źle go może wpiąłem. Poczekajcie, moi drodzy. Tutaj, a widzicie, patrzcie. Zawsze, teraz przy okazji, zwróćcie na to uwagę. Musi ta sprzączka być zapięta. Wtedy na pewno wykryje Wam toner przy zamiennikach. Dość często tak jest, jak one są jakoś tam skonstruowane czasami dziwnie bądź niejasno dla maszyny. Tym się nie przejmujcie i wtedy pokazał błąd i brak tonera. Ale poradziliśmy sobie z tym. Możecie się z tym spotkać w zamiennikach za 20 zł. Spróbuję jakąś stronę testową wysłać do tej drukarki. Poszła w tym momencie, przyjmie dane. Zobaczycie, jak ona szybko drukuje. Przyjęła dane. Jedziemy z tematem druku. Drukarka ma jakiś cykl przebiegu. Tutaj jakieś centki widzimy, ale prawdopodobnie będzie to coś przykleiło się na bębnie. No zobaczmy, co to może być. Jeżeli mam tam już brudzi, sprawdźmy po tej stronie bębna, czy coś jest, czy nic. Możemy go delikatnie obrócić. Uważajcie, żeby go nie zarysować. To jest bardzo ważne. Na razie ja tu... A, widzę, widzę. Nie wiem, pewnie nie widzicie. Tutaj jest jakiś element. Coś się przykleiło do niego. Ja to spróbuję tutaj wytrzeć. Dobra. Ten moduł bębna oczywiście jest wymienny. On kosztuje w zamienniku około chyba 50 zł. Zależy też jakiego dostawcy. I wpinamy ponownie toner. Zakładamy.
Wykrywa poprawnie. Tak to wygląda. Drukarka jest niewielkich rozmiarów, sami zauważcie. Kompaktowa. Jeżeli jest nieużywana, możemy ją całkowicie do takich wymiarów zminimalizować. Jest to model HL-1110, dostępny na Allegrach za 269 zł. No to wtedy, jeżeli szukasz drukarki naprawdę taniej i nowej, bo pokazywałem również drukarki w tym tygodniu, chyba o ile dobrze kojarzę, nowe, używane, które może w nieskończoność naprawiać, takie jak drukarki HP, to to jest całkowicie nowy produkt, jest do dostania, toner 20 zł również kosztuje, nie jest może takiej dużej wydajności jak tonery do pokazywanej wcześniej drukarki HP, ale 1500 stron za 20 zł. Ja też widywałem te tonery jakieś tańsze, tylko to też pewnie będzie jakąś jakością szło, będzie to też szło pewnymi względami wydajności, natomiast jak sami zauważyliście, na wydruku pojawiały się jakieś centki. One mogą być spowodowane tym, że jak jest kiepskiej jakości zamiennik, on gdzieś pyli, jak gdzieś pyli, na bęben się przyklei i wtedy obrazuje Ci to dalej. Także nie warto, cały czas Wam powtarzam w tych filmach, nie warto kupować najtańszych tonerów do żadnej drukarki, bo on będzie też napełniony albo nie tak do końca dobrym tonerem, bądź będzie też sypał się ten toner do drukarki i wtedy mamy kłopoty i trzeba ją serwisować. Natomiast wszystko jest do zrobienia, ale żeby uniknąć problemów, nie kupujemy najtańszych materiałów eksploatacyjnych. To jest moja, tak bym spuentował ten model HL-1110. Podeślij tę treść dalej, proszę Cię bardzo, bo ktoś może szukać taniej, nowej całkowicie drukarki, którą kupi, bez skanera, monochromatyczna, czarno-biała, za 260 zł, na Allegro jest, toner 20 zł. Subskrybujcie kanał, podeślijcie treść dalej i będziecie drukować taniej. Dziękuję za Wasz czas, uciekam dalej do pracy i do zobaczenia. Cześć!